Hej, hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Bartek, a to już piąty odcinek z serii Star Wars Upadły Zakon. Ym, ostatnim razem, skończy, w ostatnim odcinku skończyliśmy ym, w miejscu rozwidlenia dwóch ścieżek, których jeszcze y, nie zbadaliśmy. No i spróbujemy dokończyć tą mapę, chociaż ym, nie wiem, ile jeszcze będzie ona trwała. Ym, Jesteśmy, widzę, w klimatycznym miejscu. Dosyć. Ym. Najpierw pójdę w miejscu, w kierunku miejsca, z którego już szliśmy, żeby tam czegoś nie pominąć dzisiaj. Tak, czyli iść w tym kierunku. Wow, ciekawe, czy będziemy tam na górze i, i skoczymy tutaj z tamtąd. Może to będzie jakiś boss czekał. Zobaczymy. Ach, i o to wchodzi, w końcu jest światła. Światło, w końcu mogę y, zobaczyć wszystko, co jest pod ziemiami, a nie tylko to, wokół czego jestem. I wychodzę gdzieś. A, proste. Pojedynki nie są takie groźne. No nie. A, czy mogę po prostu zaatakować bez obawy na kontrę. Hmm. Czy w tamtym kierunku widać, że będzie jakiś ciąg dalszy. Ja będę jeszcze chciał zobaczyć, co jest w tym miejscu. O, tej sobie przybliżę. Ym. Więc już mogę sobie pójść. Oczywiście jak się wam spodoba odcinek, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję pod moim kanałem. Będę bardzo wdzięczny. A jeżeli nie widzieliście innych moich odcinków, to, to możecie wpaść na mój kanał i je zobaczyć. O właśnie. O tym mówiłem. Skrzynka. Ona się mi po nic nie przyda, ale...
A, no dobra.
Znalazłeś coś, B D jeden?
Mamy nowy materiał świetlny. Zobaczmy, co ostatnim razem znaleźliśmy. Ym, brawo, mamy. Mamy jeszcze brzask na Bogana, ale chyba to już wcześniej mieliśmy. Ja wybiorę brawo, gdyż tak wygląda jako taki najbardziej zaawansowany, bo jest tam najbardziej z tyłu tej tabelki. Ym, nie wiem, by coś tam nowego doszło, chociaż tak skórkami się nie interesuje do gier, więc może coś doszło, a tego nie zauważyłem. Ym. Jak oczywiście pominąłem coś w stylu jakiejś e, skrzynki, czy, mi, czy miejsca tego echa mocy, to możecie mi napisać w komentarzu. E, z chęcią je wszystkie przeczytam. Mm. Właśnie. R.
Przyjacielu, po opuszczeniu Bogano dowiedziałem się o Zeffo więcej, niż mogłem się spodziewać.
Okej. Tego nie widzieliście. Gdzie tu mam jakieś wyjście? A! Pierwszy raz od wewnątrz czegoś mamy drzwi zamknięte. Zazwyczaj od wewnątrz właśnie otwieraliśmy te wszystkie skróty. A będziemy musieli tam dojść innym sposobem. Chociaż na pewno tam dojdziemy, bo te drzwi tutaj nie były bez powodu. O! A, no to się nie da zapać? A, nie da. Okej, nie będę już skakał, bo marnuję tylko punkty życia. Marnowanie y, punktów życia to nie jest rzecz, którą chcę zrobić, bo nagle natkniemy się na jakiegoś mini-bossa przypadkowo i nie będę miał problemy. Y, czyli teraz skierujemy się do tego punktu skanu. Właśnie. Na szczęście nasz bohater dosyć szybko biegnie. Jest chyba jakieś pół godziny czekać, aż gdzieś dojdziemy. To się nie, nie da nigdzie dojść. A szkoda. Okej. Ach, udało się.
To mi wygląda na problem.
No, w bok miałeś się uniknąć. No.
Nie, ja się w bok miał on uciec. Ja będę się musiał teraz odrodzić. Tylko że będę wiedział, że mój bohater lubi unikać, lubi lubić uniki w kierunku właśnie miejsca, w który po prostu prosto z przeciwnika. Więc będę na to uważał. Um, szczególnie kiedy przeciwnik jest bliżej, jest daleko, to wtedy będzie to robił. Czyli w przypadku takiej szarży. Um, a idę w dobrym kierunku w ogóle? Opcja. Um, tak, idę w dobrym kierunku. Nie, ja się tę kozę pokonam. Po prostu muszę się troszkę nauczyć jeszcze y, robić uniki tą postacią. Muszę wiedzieć, że muszę bardziej pokazać, w którym kierunku ma to zrobić. Unik. Chciałem tak idealnie uniknąć i od flanki zaatakować przeciwnika. Ale się nie udało. Dobrze. Oczywiście parkury nie są jakieś strasznie wymagające. Szybko na to zrobiłem. Oj, o to chodzi. A, spudłował. A, mówiłem, że go pokonam z łatwością. Po prostu nie mogę teraz tak strasznie ufać tym unikom. Bardziej kiedy jest blisko wróg, to mogę im ufać. Hmm. Kiepski wzrok zależy sprowokowanym... A, czyli często sprawdzałem na skałę i mogę ich od flanki dzięki temu zaatakować. Kołota filaków pozwala im zachować stabilność. Czyli są odporne na uderzenia ciężkich wiatrów na Zeffo. Znaczy takich wiatrów jeszcze nie doświadczyłem, ale pewnie za niedługo to... Jaki nowy cel? Hmm, widzę.
Ech, jestem głodny. To się odbija na mojej postaci. Widziałeś, jak coś się tam ruszało? Nadciąga Jedi! Potrzebuję trochę czasu.
Ja cię...
Osłaniać mnie!
O.
Nie dajcie się trafić! Jedi jest już słaby. Nie odpuszczać!
Cię za dużo ich!
Nie będę odstawił jednego z naszych!
A zabili własnego.
Pomóż mi! Z tym, tutaj!
Tego nie widzieliście. Okej, w każdym...
A, nie będziesz mi tutaj tak atakował znienacka. Nie chcę go zbadać, halo. B B.
Dzięki, B D
Mm, manipuluj C po, pociski za pomocą mocy. No jeszcze nie możemy odsyłać, pchać pocisków, ale może za niedługo będziemy mogli. Po daniu strzał przeładowuje broń, dając czas na skrócenie dystansu i atak.
jeden.
Czyli wolno strzela, co już zauważyłem. Oj, czy wyskoczę, to skoczę. Oj. Okej. Taki parkour jak parkour. Teraz staram się takie nowe mechaniki dawać.
O, to pewnie jeden z Zeffo. Chyba idziemy dobrą drogą, B D.
Rozejrzę się. Jakby takich zaatakować sprytnie. Ym. Chyba nie ma tej żadnej taktyki, po prostu wpadam i wszystkich zabijam.
Niełatwy cel! Jedi, zachować ostrożność! Zastrzelić go! Zabić go wreszcie!
O ja. No.
Niech ktoś nie ujdziesz stąd z życiem!
Okej, zauważyłem, że mam nowego z pomarańczowym ramieniem. Człowieka takiego jakby dowódcę. Rozkazuje pobliskim szturmowcom, co pozwala im prowadzić skupiony i zsynchronizowany ostrzał celów. Czyli po prostu on jest, jest takim dowódcą i przy nim szturmowcy są silniejsi. Posiada granatę i także ma troszkę więcej życia swoich podobie, podopiecznych, bo musi na niego aż dwa ciosy poświęcić.
Wspaniale.
Patrzcie, na górze! Przełamać jego obronę!
Hmm, ja wam nie odpuszczę.
Widzę go na dole! To niemożliwe!
Macie. Okej. Okay. Um, zauważyłem, że my, o, że nasz miecz obcina trawę nawet przy, nie, nie tylko przy uderzeniu, ale także przy y, blokowaniu pocisków. Co jest dosyć, no... To pokazuje na dopracowanie tej gry, że to nie jest tylko tak, że ja uderzę i dopiero wtedy się ucina trawa, tylko oni jakby każdy aspekt przewidzieli walki. Y.
A, czy mam jakiegoś... Mam tego dowódcę walki wręcz.
To Jedi!
Gorzej.
Pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Mamy z nim wygrać! Trudno go namierzyć.
Nie.
To, to w ogóle możliwe?
Okej, teraz mogę z tobą walczyć. Hmm. Nie jest zbyt trudny, ale... Bardziej to wyglądało na pojedynek na miecze świetlny, a nie na po prostu... Um, bicie na ślepo, jakby tak nazwać.
Nie, nie mogę przesunąć.
Hmm. Czy to jest na czerwone, to nie mogę tego przesunąć, ale chyba będę mógł to przesunąć. Ach, teraz którą stronę pójść? Najpierw pójdę tu, bo to chyba nie jest oznaczone na mapie. No właśnie, i o tym zapomnę w przejściu. Nie!
Liriena, zaopiekuj się Sieną.
Ciekawe. Potrzebuję jakiegoś punktu medytacji, bo
Pomóż mi, B D jeden.
mam mało życia. O, jak na życzenie. Nie ma nikogo, wszystkich powybijałem. O, mam nawet punkt umiejętności. Ym, może przyda się. No, ale zobaczmy, co jest jeszcze. Kopnięcie, ale czy ja tak często robię uniki? Mhm. Przyda się troszkę więcej mocy, bo jej też czasami używam. Jest bardzo skuteczna, ale ma ograniczoną... Ale żeby ją ponownie użyć, to trzeba użyć... To trzeba po prostu kogoś zaatakować i... Po prostu im więcej pieniędzy się przyda. Tam nie doskoczę, no nie. I to będzie pewnie skrót. Po prostu, że jak później będę miał maksową mapę, to żeby nie było tak, że muszę z jednego miejsca do drugiego iść pięć lat. Okej, ale teraz mogę tutaj przebiec tędy.
Sir, z bazy Imperium odlatuje transportowiec.
Przyjęłam. Chcą przenieść artefakty Zeffo na Coruscant.
Czy to znaczy?
Że imperator interesuje się Zeffo? Może.
Znaczy, jeszcze nie możemy tego robić, trzeba powiedzieć jakieś łącze. Yy, czy mogę coś tu zrobić? Yy, jeszcze nam jej... Ale nie ten.
Został ranny, ale załatwił szturmowca.
O! Ślady walki. Hełm szturmowca porzucony w starciu z mieszkańcami wio- mieszkańcami wioski. Hmm. Czekaj, chociaż pokonać szturmowca to chyba nie jest nic trudnego. Po prostu szturmowcy są tacy celni. W tej grze są strasznie celni szturmowcy.
Nie zablokujesz wszystkiego!
No.
Nie ruszaj się!
No, czy chcesz raz uderzyć i już wytrzymuję salwę.
He?
Dobrze wiedzieć. Ciężki szturmowiec. Silnie chroniona, ciężka i szybkostrzelna broń dalekiego zasięgu, zdolna wytrzymać wiele trafień. Czyli dalekiego zasięgu jest, nie dosyć odporny na ciosy. Dosyć, bo nie mocno. Powolny ruch, długie przygotowanie do ostrzału i czas odnowienia do ataku zapewniają okazję do uderzenia.
Masz coś?
I skrócenia dystansu oczywiście. Ach, jakbym tak do góry mógł sobie po prostu polecieć. To było przepiękne. Może kiedyś będziemy mogli.
Nie wyjdziesz stąd żywy, Jedi.
No.
Całkiem nieźle się bronisz.
Jakby po prostu um, urozmaicona funkcja. No. Ach. Wygląda to, że ta mapa będzie troszkę dłużej trwała, niż się spodziewałem. Dopuść się, no ale to dobrze nawet. Tylko będę musiał szukać jakichś tam dobrych miejsc do zakończenia odcinka, bo później nie będzie jak zakończyć odcinka i będzie on trwał za długo. Okej. Mogę gdzieś pójść oprócz tego lodu? Chyba nie. Cóż. Trudno. A, słyszę, co powiedziałem, chyba wejdźmy się tu. Mamy już skrót.
Nie powinieneś tu być.
No. A spowolniłem przecież, nacisnąłem jeden. No. Nie. Um. Ale na tamten punkt do medytacji nie odpocząłem. To szybko. Bo ja już praktycznie nie mam życia.
Ech, okej, odpocznij. Tak się skupię na tym drzewku umiejętności. Ja nie odpocząłem. Nie, ja się z wami jeszcze nie chcę bić. Okej? Jak nie muszę, to...
Znalazłem cię, intruzie.
Nie się. Myślałem, że nie... Że... Hm. Nawet skutecznie. Um, wydam już ten punkt umiejętności, jak mogę. Ale tak jest skutecznie działa to spowolnienie. Użyłem. Bo ja go y, długo nie używałem ostatnio. Kam, żeby wykonać potężny atak po ścięciu z nad głowy, czy przytrzymanie spowolnienia poza lwi. Nie potrzebuję dużo czasu spowolnienia, jedynie może w parkurze to się przyda. Tego ataku mieczem świetlnym. Spróbuję te podwójne F. Aha, chociaż dwa punkty, no to wolę to. Mało życia to zabiera. Chociaż może nie, może to będzie troszkę de- dekoncentrować wrogów. Wiecie, na chwilę ich obronę osłabi, żebym mógł ich zaatakować szybko z kontry. Taka po prostu skuteczniejsza kontra może by była po tym kopnięciu niż po samym uniku. Bo nie idziemy, ten kop dużo zabierał. No, widać. Ale trzeba tak to szybko zrobić.
Złożyłeś już podanie o przydział kwaterunku? Przenoszą nas do lepszych koszar. Zgodnie z wolą imperatora zajęliśmy planetę Zeffo i przesiedliliśmy jej mieszkańców. Nie znaleźliśmy żadnych danych ani reliktów o istotnym znaczeniu dla projektu Świder. Elektromagnetyczne wiatry uniemożliwiają korzystanie z większości urządzeń wydobywczych. Coraz więcej żołnierzy pada ofiarą tutejszej fauny. Nie zdołamy zrealizować tu naszego celu. Zalecam zaprzestanie pracy i pozostawienie jednego posterunku, aby powstrzymać szabrowników przed kradzieżą naszej technologii.
Projekt Świder. Zgodnie z wolą imperatora zajęliśmy planetę Zeffo i przyjęliśmy mieszkańców. Okej. Czyli to, co powiedział praktycznie.
Brać go!
No już dużo odcinka, więc znajdę najbliższy punkt umiejętności, więc kończę go.
Wycofuję się. Tylko ty i ja.
O. Hmm. Tylko ja i ja mógłbym powiedzieć.
O. Parkour robią się... Oj no! To gdzie miałem się zapać? Okej, okay, widzę. Nie doskoczyłem znowu, no mój bohater mi się nauczy skakać. O. Naprawdę parkour tutaj nie są najłatwiejsze. O, tam coś jest! Ha!
A, no dobrze.
Oszukałem system.
Co tam jest?
O. Dobra, zabij mnie. Może tak specjalnie, żeby skoczyć właśnie na tą wyrzutnię. O, właśnie coś takiego.
Cal, Imperium odkryło twoją pozycję. Musisz się zbierać.
Dobra, dzięki.
Myślę, że to będzie idealne miejsce, w którym będę mógł zakończyć ten odcinek. Jak już wcześniej mówiłem, jeżeli wam się ten odcinek spodobał, to możecie mi zostawić łapkę w górę. Możecie mi zostawić subskrypcję, jeżeli nie chcecie przegapić innych odcinków. Ym, Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków z mojej serii, albo w ogóle innych odcinków z mojego kanału, to możecie wejść na mój kanał i je zobaczyć. Ym, No i dłużej nie przedłużając, y, bo to cześć!